Jest to w mojej ocenie bardzo, bardzo ważny krok ku nowoczesności. W przyszłości chcielibyśmy, aby na bazie tego biletu ten bilet można wykorzystać również do uruchomienia karty miejskiej, czyli nośników. W tym nośniku będą zawarte wszystkie informacje, dzięki którym mieszkańcy będą mogli między innymi posługiwać się przy wszystkich elementach dotyczących ich korzystania z usług, jakie poprzez spółki czy poprzez sam samorząd będzie czy realizuje. Chcemy uruchomić konkurs na design tego biletu, tego nośnika, tak aby mieszkańcy Jarocina zadecydowali, jaki wygląd ma mieć ten dokument, można powiedzieć, albo to narzędzie.
Natomiast faktycznie chcielibyśmy zamienić bilet papierowy na bilet elektroniczny. Mamy taki plan w czerwcu, w lipcu, może to wprowadzić. Będzie to pierwszy etap stworzenia okresowego biletu dla mieszkańców miasta i gminy Jarocin. Dlaczego na etapy? Bo pierwszy etap będzie powodował, będzie to takie rozładowanie całej dużej, można powiedzieć, sytuacji. Będzie powodował składanie wniosków, tak jak oczywiście to w innych miastach, miejscach, gdzie już to wprowadzono, się dzieje. Składanie wniosków, będzie punkt personalizacji, gdzie będzie te bilety można zarejestrować. No, chciałem tutaj powiedzieć, że te osoby, zwłaszcza starsze, które będą się bały elektroniki, będą cały czas miały dostęp do biletu papierowego. Ma to o tyle kapitalne znaczenie, oczywiście trzeba pewne rzeczy jak gdyby wywołać wśród ludzi, wprowadzić pewną mentalność, którą mają już w innych miejscach, między innymi w Mielcu, gdzie byłem na takiej prezentacji, gdzie każdy, kto wchodzi do autobusu, albo kupuje bilet u kierowcy, albo przez czytnik musi zaznaczyć swoją obecność. Ta forma oczywiście no, ułatwia dostęp tutaj pasażera do komunikacji, ale nam, spółce, w znaczny sposób pomaga rozliczyć nasze usługi, bowiem wszyscy uważają, że komunikacja dużo kosztuje, natomiast jest gro osób i to wynika z uchwał rad miejskich w całej Polsce i Ulg ustawowych, biletów bezpłatnych, gdzie gro ludzi korzysta z tej komunikacji poprzez jakieś tam ulgi i zwolnienia. Drugi etap będzie przewidywał, jak już pan burmistrz powiedział, rozwinięcie. Będzie to w ogóle wstęp do jarocińskiej karty miejskiej. Myślę, że tutaj możemy rozważać bardzo wiele usług, dzięki którym będzie można no, posługiwać się tą kartą. Po prostu będzie doładowywanie gdzieś w mieście na przykład polegające, to już mówimy o tej kolejnej fazie, gdzie będzie można wrzucać monety, karta będzie doładowywana, a potem korzystając z różnych płatnych usług będzie ściągana kwota z danego stanu, pomniejszając, i będzie zaraz widoczne.